Karolina się jeszcze włącza, włączy się też do naszej rozmowy, bo z nami już Maciej Szkutnik oraz Rafał Drzewiecki, firma doradcza B T L A. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry. Dobry.
Przepraszam za spóźnienie, to ja tak już się odezwę.
Dobra, to ja zadam pierwsze pytanie.
Okej.
B T L A jest przedsięwzięciem biznesowym, firmą doradczą. Komu i w czym doradzacie?
Tak naprawdę doradzamy wszystkim. Przedsiębiorcom, osobom fizycznym, ludziom w potrzebie. Jesteśmy w pewnym sensie takimi prawnymi lekarzami, czyli mówimy, co zrobić, żeby nie zginąć w tym trudnym i skomplikowanym świecie podatków, prawa, księgowości, rachunkowości i tego, co nas otacza, czyli wszystkich zdarzeń, które powodują, że biznes, czy też zwykłe życie każdego, każdego z nas staje się coraz trudniejsze.
W trudnym i skomplikowanym świecie, jak pan powiedział, podatki, prawo podatkowe, no to ja sobie teraz pomyślałam, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, Polski Ład i to, że w każdej firmie było wtedy bardzo gorąco. Wasz zakres działalności jest bardzo szeroki. To pozwala właśnie na takie kompleksowe objęcie opieką firmy i to jest taki przepis na sukces.
Przepisem na sukces moim zdaniem jest współdziałanie kilku osób, które są specjalistami z danej dziedziny. Nie chodzi o to, żeby jedna osoba była omnibusem i znała się na wszystkim, bo wtedy znamy się po trochu. To troszkę tak jak po liceum, gdzie ta wiedza ogólna jest szeroka, właśnie na niczym.
No jak się znamy na wszystkim, to się nie znamy na niczym.
Dlatego chodzi o to, żeby się specjalizować i współdziałać. Dlatego e, ja na przykład zajmuję się podatkami, kolega e, bardziej prawnie i razem pomagamy na przykład przedsiębiorcom w, w kwestii sukcesji i tego, jak przenieść ten biznes w taki sposób, żeby nie było to kosztowne pod względem podatkowym i optymalne dla przyszłych pokoleń, żeby mogli bezpiecznie prowadzić ten biznes dalej.
Działacie w dwudziestu jeden zakresach. Tutaj sobie zapisałem dwadzieścia jeden zakresów, to brzmi niesamowicie. To jest taki sposób na dzisiejszy biznes, no bo nie ma co ukrywać, no przedsiębiorcy czasem idą spać, rano się budzą i uświadamiają sobie, kurczę, mam problem.
Dodam Polski Ład.
Nie, tu muszę, muszę pana poprawić.
Aha.
Biznes trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę, pracuje się dwadzieścia...
Okej, czyli nie chodzą spać. W Polsce, w Polsce nie ma
Nie, nie chodzą.
Są na
Nie, jak...
takiej opcji.
stand-by'u.
<laughs>
<laughs>
Dokładnie.
Czy nie wiadomo, kiedy będzie opublikowana ustawa w Dzienniku Ustaw, więc trzeba być
To...
A rząd lubił się spotykać nocą w Sejmie, więc
czujnym, tak.
Tak.
można wszystkiego się tak naprawdę spodziewać. Jak wy właśnie na to reagujecie, na tą zmieniającą się rzeczywistość dookoła?
E...
Reagujemy spokojnie i przede wszystkim na chłodno. To też zalecamy naszym klientom, żeby nie gorączkować się, nie robić nic na hura, gdzie zobaczą coś na YouTubie, że można coś zrobić w pewien sposób. Przychodzą do nas już z jakąś wiedzą, trochę też jak do lekarza, tak? Najpierw diagnozujemy się sami, stwierdzamy, boli mnie ucho, to jest na przykład zapalenie ucha. Tak samo jest tutaj z, z tymi zmianami. Oni już wiedzą, co chcą, klienci wiedzą, co chcą osiągnąć, my ich dopiero schładzamy, mówimy spokojnie, poczekajmy, niech ktoś inny pójdzie na pierwszy ogień się sparzy i zobaczymy, jak do tego się odniosą organy, ustawodawca i, i, i cała machina dopiero jak ruszy, wtedy wiemy, w którym punkcie co zrobić, tak żeby było najlepiej dla naszego klienta.
Czyli tu trochę podobnie jak z, w medycynie, nie diagnozujemy się u doktora Google, tylko przychodzimy do was i wy nas wtedy diagnozujecie i mówicie, nie jest tak źle.
Znaczy, właśnie o tym chciałem powiedzieć, że jest doktor Google, bardzo znany, tak, ludzie korzystają, jest mecenas Google też.
I adwokat Google. <laughs>
Tylko problem jest nagle taki, że kiedy taki klient przychodzi do nas i mówi, że coś wyczytał, to ja mówię, a jaka tam jest data na tym forum? Mówi, o, osiem lat temu. To może pan to włożyć tam na książkę jako historyczne, tak, archiwalne.
To trochę mogło się zmienić.
Biorąc pod uwagę, ile u nas się dzieje zmian w prawie, więc jednak lepiej czasem skorzystać z profesjonalistów.
A, ale pojawia się kolejny problem. Myśmy troszeczkę o tym porozmawiali tutaj przed programem. Mamy TikToka, kolejną platformę, gdzie mamy influencerów, prawników, lekarzy, przedsiębiorców. Często musicie odkłamywać rzeczywistość?
Bardzo często. Kluczowym problemem jest to, że w trzydzieści czy nawet dziewięćdziesiąt sekund nie da się przekazać wszystkiego. Człowiek słyszy, myśli, że to trafia do niego i jest idealne, tak jak chociażby podpisana ostatnio ustawa dotycząca kredytu dwa procent, tak? Każdy by chciał dostać kredyt na dwa procent, a to jednak nie jest dwa procent. Dlatego w dziewięćdziesiąt sekund nie da się przekazać stu procent wiedzy i nie da się też zdiagnozować drugiej osoby, która przychodzi z problemem i często bez dokumentów czy bez krótkiej rozmowy ciężko jest dopasować rozwiązanie do danego problemu.
Ja się trochę jednak postaram wbić w te trendy, może nie TikTokowe, ale chciałam porozmawiać trochę o sukcesji. Tak sobie myślę, że wczoraj ostatni odcinek chyba finałowego sezonu sukcesji, choć są zapowiedzi, że będzie kolejny. Dziś w Polsce to jest dobry czas, żeby przeprowadzać sukcesję firmy, bo dużo też się w prawie ostatnio zmieniło. Rząd zapewnia, że to właśnie chodzi o to, żeby było dobrze, szybko, bezpiecznie i w rękach rodziny.
Jeśli chodzi o sukcesję, problem jest taki, że o tym się nie myśli. Jeżeli powiedzmy jesteśmy w gronie jakichś tam przedsiębiorców, prowadzimy szkolenia i tak dalej, na pytanie, kto z Państwa ma testament, to lasu rąk nie ma, nigdy nie było. Może jedna, dwie osoby. Ciągle słyszymy, nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu. A problem jest taki, że jeżeli mówimy o jednoosobowych działalnościach gospodarczych, to jest najpopularniejsza w tej chwili forma prowadzenia działalności gospodarczej. No większość tych ludzi, no większość, zaczyna w latach dziewięćdziesiątych, po okresie transformacji. To są już osoby, nikogo nie urażając, wiekowe. One, jeśli ktoś zaczyna w wieku tam dwudziestu trzydziestu lat, to już wchodzi w okres emerytalny.
Działali cały czas w ten sposób, nie zastanawiali się, co będzie dalej. Nagle przychodzi okres już taki, że jest się zmęczonym, chce się zrezygnować, a okazuje się, że dzieci nie są zainteresowane albo w ogóle nigdy nawet nie miały okazji się zainteresować, bo ojciec, matka traktują, że wiedzą wszystko najlepiej. Kiedyś przyjdzie tam twój czas, tak? Najlepiej jak ja zamknę oczy, to już sobie to przejmiesz. Takie dziecko kompletnie nie wie, jak taki biznes prowadzić. I to się też wiąże z tym, że odnośnie też o podatkach i inflacji. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zamknęło się około stu czterdziestu tysięcy jednoosobowych działalności gospodarczych, a trzysta czterdzieści siedem tysięcy jest zawieszonych. Powstało około czterystu dziewięćdziesięciu, czyli wychodzi teoretycznie na zero, ale możemy już obstawiać, że przy tym, co się dzieje, to ta liczba znowu będzie podobna.
Mhm.
Dlatego o sukcesji warto myśleć już teraz.
To ja jeszcze dopytam, a z czego to wynika? Dlatego, że jak rozmawiam o ekonomii na przykład i, i rozmawiam z osobami, które są zdecydowanie mądrzejsze ode mnie w tym temacie, to zawsze gdzieś spływamy na rozmowę na temat edukacji, na temat tego, że my w szkole nie dostajemy odpowiedniej dawki podstawowej wiedzy ekonomicznej na przykład. Czy tak samo jest z tymi kwestiami prawnymi, że dziś przedsiębiorcy nie myślą, żeby w odpowiednim czasie na przykład zadbać o testament, albo żeby nie podejmować pewnych decyzji na gorąco, ale żeby przyjść i się skonsultować na przykład. Co to, z, z czego wynika to nasze takie, wiem, pochopne, mało przemyślane działanie waszym zdaniem?
Każda zmiana, żeby się zakorzenić w, w człowieku, wymaga czasu. Nasi rodzice pewnie nie myśleli o tym, żeby uregulować prawo dotyczące jazdy, jazdy hulajnogą elektryczną po chodniku. Tak? Dla nas za kilka lat to już będzie normalność.
Mhm.
I tutaj też y, takie media jak TikTok czy YouTube spełniają swoją rolę edukacyjną, poszerzają horyzonty przedsiębiorców, ale też ich dzieci, które przychodzą do nich i mówią: tato, a czy ty robisz to? Bo pan na TikToku powiedział, że to trzeba robić, jak się prowadzi firmę. I rodzice wtedy dopiero y, otwierają szeroko oczy i mówią: możliwe, że masz rację.
Mhm.
Natomiast z czego wynika, wracając do pytania, z czego wynikają te braki? Myślę, że z braku czasu przede wszystkim. Przedsiębiorca nam kojarzy się z kimś, kto dużo pracuje, kto jest zapracowany, kto nie ma czasu i często też tak jest, że nie ma czasu po prostu na, na to, żeby się edukować i żeby nadrabiać te, te braki, które w ubiegłych latach powstały w związku z, ze zmianami w prawie i z rozwojem przede wszystkim, bo my wiemy, co to jest dropshipping. Czy nasi rodzice albo dziadkowie w ogóle wyobrażali sobie, że taki sposób handlu jest możliwy?
Mhm.
Prawdopodobnie nie. Dlatego nam jest łatwiej, nam, mówię nam młodym, tak? Młodszym niż, niż osoby, które właśnie zaczynały w latach dziewięćdziesiątych, przyswoić sobie tą wiedzę, te zmiany, czerpać je z internetu, z TikToka i być świadomym, że w danym momencie będziemy musieli sobie o tym przypomnieć.
Panowie, a jak bezpiecznie zoptymalizować koszty prowadzenia działalności, no i czasem gdzieś wyczuć ten moment, żeby uchronić się przed upadkiem, kiedy chodzi o firmę?
Optymalizacja to nie jest dobre słowo w tych czasach, to już kolega zaraz... <laughs>
Jest pożądane, ale jest pożądane moim zdaniem. Tak jak wspomniałem, nic nie robić na hura. Wszystko, nad wszystkim trzeba się zastanowić. Najlepiej wyprzedzać to, co będzie, jeśli chodzi o plan, i czekać z działaniem dopiero do momentu, gdy będziemy mieli pewność, że to działanie jest właściwe.
E, Jeśli chodzi o rozwiązania podatkowe, to ja tylko wspomnę tak pokrótce, że był taki słynny artykuł sto siedemdziesiąt sześć, wszyscy się na to rzucili, a dzisiaj ZUS przychodzi do przedsiębiorców i mówi: świetnie, fajnie, że znacie takie rozwiązanie, natomiast to i tak będzie oskładkowane, bo tutaj jest błąd, tutaj jest błąd, tutaj jest błąd. Przedsiębiorcy robili to samodzielnie, co też jest, jest moim zdaniem błędem, żeby nie konsultować tych zmian i wszystkich rozwiązań. I na koniec wychodzą dużo gorzej niż było na początku. A kto jest winny?
No przecież nie państwo.
No nie.
No nie, zwłaszcza, że tutaj państwo jakby wyszło nam naprzeciw z tak zwaną ustawą Fundacji Rodzinnej, która ma ułatwić sukcesję. Bo oczywiście nie wchodząc w szczegóły prawne, wszystko wygląda świetnie, jak się to czyta. Natomiast tutaj, zwłaszcza pod kątem podatkowym, mamy już wątpliwości, jak będą organy skarbowe podchodzić do pewnych kwestii, które są tam poruszone. To jest raz. Jest to instytucja nowa, wydaje się naprawdę ciekawa, natomiast tak jak kolega powiedział wcześniej, my doradzamy często cierpliwość, trzeba zaczekać, niż ktoś inny może założy to na razie, tak, komu bardziej się spieszy, zobaczymy, jak to będzie funkcjonować w praktyce, bo znając ustawodawcę, będzie wiele zmian. No to jest zresztą ustawa, która była już nowelizowana, zanim jeszcze weszła w życie pierwsza wersja. Także no to już świadczy.
No właśnie, a co dla Was, co dla przedsiębiorców, co dla pracowników też świadczy ta taka niestabilność prawna? No bo to, że my mamy nadprodukcję prawa w Polsce, o tym się mówi od lat, wspomniany już przeze mnie dwa tysiące dwudziesty drugi rok, czyli no, podatkowe Eldorado tak naprawdę, bo przecież przez pół roku żyliśmy w jednej rzeczywistości, przez kolejne pół roku żyliśmy w innej rzeczywistości, a dziś się wszyscy zastanawiają, co trzeba zrobić ze składką zdrowotną na przykład. I są specjalne szkolenia. To, że ustawy są nowelizowane przed ich przed wejściem, że są ciągłe zmiany. Co, co to oznacza? Jak, to jest duży problem, jak bardzo zniechęca do tego, żeby rzeczywiście stawiać na swoje, iść na swoje, przejmować firmy.
Potrzeba uregulowania każdej najmniejszej dziedziny naszego życia natrafia na ścianę w postaci braku czasu tak naprawdę, żeby to wszystko, tego wszystkiego dokonać. Moim zdaniem powinniśmy trochę, no może nie puścić wodze fantazji, ale pozwolić ludziom samym e, uszczegóławiać to prawo, tak? Tworzyć ramy, w których będziemy działać i sami na podstawie jakichś wewnętrznych też norm e, będziemy po prostu mogli działać, a nie będziemy związani na każdym kroku, bo będziemy musieli się zastanawiać, czy coś mi za to grozi, czy ja to mogę zrobić. Mamy też jakiś instynkt samozachowawczy i na tym też powinniśmy się w dużej mierze opierać, też w biznesie.
Zwłaszcza, że ostatnio jeden klient nam powiedział, a już jest długo w biznesie, ma dość dużą działalność, że rozmawiał z kolegami przedsiębiorcami i gdyby go nie krępowano, że tak powiem, tymi ustawami i tak dalej, to oni są zdania, że już dawno byśmy dogonili Niemców, Francuzów i tak dalej. Natomiast jakby to, co się dzieje, to utrudnia.
Szczególnie, że ustawa o, ustawa o fundacjach rodzinnych nie jest naszym wymysłem, tylko przyszła właśnie z, z krajów mhm. zachodnich, gdzie już funkcjonuje. Gdybyśmy mieli pewność, że będzie funkcjonowała w Polsce tak jak tam, no to myślę, że już dzisiaj byśmy tutaj nie siedzieli, bo zakładalibyśmy fundację.
No powiedzmy sobie szczerze, niektóre rodziny, co bogatsze, już zakładały te fundacje, powiedzmy w Luksemburgu czy innych krajach, więc ustawodawca zorientował się, że jednak no, ten podatek gdzieś tam ucieka, że może lepiej jednak to zaoferować. Zobaczymy, jak wyjdzie.
Brzmi to wszystko ciekawie, tylko pojawia się bardzo ważne pytanie, co jeszcze mogą wymyślić się poszczególne rządy, które będą rządziły naszym krajem i
Miejmy nadzieję, że dobrego i usprawniającego.
za to mocno trzymajmy kciuki.
Polacy są kreatywni, na pewno damy sobie radę.
Nie chcieliśmy straszyć, rozmawialiśmy o tym, więc zachowamy to dla siebie, co mogę pomyśleć.
A my się wypytamy i może ewentualnie kiedyś Państwu sprzedamy.
Tak, coś tam czegoś się dowiemy. Panowie, dziękujemy serdecznie za przybycie
<laughs> Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
do
Dzięki również bardzo.